Wieczór szesnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku miał dla Iwony Wieczorek być jednym z tych beztroskich letnich momentów, które zapisują się w pamięci jako przyjemne wspomnienie młodości. Dziewiętnastoletnia studentka, stojąca u progu dorosłego życia, wciąż pełna planów, nadziei i marzeń, postanowiła spędzić czas ze swoimi znajomymi, wybierając się do jednego z najbardziej znanych i modnych miejsc nocnej rozrywki w Trójmieście, Dream Clubu, usytuowanego w krzywym domku przy reprezentacyjnym Monciaku w Sopocie. Ten fragment miasta tętnił wówczas życiem, pulsował dźwiękami klubowej muzyki, światłami migoczących reflektorów i rozmowami tłumów młodych ludzi, którzy w letnie noce przyjeżdżali z różnych zakątków Pomorza, by choć przez chwilę poczuć się częścią tej nocnej atmosfery swobody i ekscytacji. Dream Club nie był tylko zwykłym lokalem. Dla wielu młodych osób stanowił swego rodzaju rytuał. Miejsce, do którego chodziło się nie tylko, by potańczyć, ale też, by być widzianym, spotkać kogoś nowego, przeżyć coś niezapomnianego. Tego wieczoru w środku znajdowali się jej wieloletni znajomi, osoby, które znała ze szkoły, wspólnych spotkań, być może nawet z dzieciństwa. Wydawałoby się, że obecność bliskich osób zapewni jej komfort i bezpieczeństwo, ale atmosfera w klubie, zamiast sprzyjać relaksowi, z każdą godziną stawała się coraz bardziej napięta. Według późniejszych ustaleń ze śledztwa nie wszystko przebiegało harmonijnie. Między uczestnikami imprezy dochodziło do spięć, padały wzajemne wyrzuty i pretensje, a niewypowiedziane urazy narastały w cichych gestach i chłodnych spojrzeniach. Powodem tych nieporozumień miały być różne kwestie. Od zazdrości o czyjąś uwagę, przez niespodziewane zachowanie jednego z chłopaków, po drobne incydenty, które z biegiem godzin urosły do rangi konfliktu. To napięcie wpłynęło na Iwonę, która zamiast wracać z grupą, podjęła decyzję o samodzielnym opuszczeniu lokalu. Gdy zegar wskazywał czwartą nad ranem, podjęła kroki, by wrócić pieszo do domu, mimo że nadmorska noc, choć ciepła i teoretycznie bezpieczna, skrywała w sobie pewną dozę nieprzewidywalności. Dla wielu osób obserwujących później tę historię właśnie ta decyzja o samotnym powrocie stała się kluczowa. Jakby była początkiem czegoś, co zmieniło losy nie tylko jej samej, lecz także całej jej rodziny. Trasa, którą wybrała, nie była jej obca. Znała ją dobrze, bo nieraz nią wracała. Mieszkała wraz z matką i przyrodnią siostrą w gdańskiej dzielnicy Zaspa, oddalonej od centrum Sopotu o około sześć kilometrów. W letnich miesiącach ten dystans nie wydawał się przeszkodą, zwłaszcza o świcie, gdy pierwsze promienie słońca zaczynają rozświetlać niebo, a nocne życie powoli ustępuje miejsca nowemu dniowi.
Nadmorski deptak, którym się poruszała, był popularnym szlakiem spacerowym, ciągnął się wzdłuż plaży, otoczony ścieżkami, ławkami, niskimi latarniami i drzewami szumiącymi w rytm porannego wiatru. Przez cały dzień korzystały z niego setki osób: turyści, biegacze, rodziny z dziećmi, rowerzyści. Nocą jednak ten sam szlak zmieniał swój charakter. Stawał się cichszy, bardziej pusty, pogrążony w półmroku, z rzadka przerywany jedynie głosem mewy czy szumem fal. Iwona została zarejestrowana przez liczne kamery monitoringu rozmieszczone wzdłuż deptaka, a także przez prywatne urządzenia należące do właścicieli pensjonatów i restauracji. Na nagraniach widać młodą kobietę idącą pewnym krokiem, trzymającą torebkę, w niektórych momentach spoglądającą na ekran telefonu, a czasem wykonującą połączenie lub wysyłającą wiadomość. Kamera przy wejściu numer sześćdziesiąt trzy na plażę w Gdańsku Jelitkowie uchwyciła ją dokładnie o godzinie czwarta dwanaście. Obraz przedstawia ją kroczącą samotnie w kierunku zaspy. Był to ostatni moment, gdy jakiekolwiek urządzenie rejestrujące zanotowało jej obecność. Dalej już nie zarejestrowano nic, jakby rozpłynęła się w powietrzu, jakby nagle zniknęła ze świata realnego i przeszła w sferę tajemnicy. Park Reagana, przez który prawdopodobnie przechodziła, w nocy wygląda zupełnie inaczej niż za dnia. Jego alejki, które w świetle dnia są pełne śmiechu dzieci, biegających psów i spacerujących seniorów, po zmroku stają się niemal całkowicie puste. Ciemne zakamarki, słabo oświetlone ścieżki i zarośla, w których wszystko wydaje się możliwe. To miejsce o tej porze potrafi wzbudzić niepokój nawet w najbardziej odważnych przechodniach. Mimo że w ciągu dnia tętni życiem, nocą zamienia się w przestrzeń, która przez wielu mieszkańców bywa omijana z ostrożności. Od tamtego momentu los Iwony Wieczorek stał się jedną z największych niewyjaśnionych zagadek kryminalnych we współczesnej historii Polski. Pomimo nieprzerwanych działań prowadzonych przez służby, licznych prób odtworzenia jej trasy, analiz logowań telefonów i sygnałów G P S, nikt nie zdołał ustalić, co dokładnie wydarzyło się po czwartej dwunastej tamtej nocy. Monitoring, który z pozoru mógł wydawać się szczelny i wszechobecny, okazał się pełen luk. Niektóre kamery były akurat wyłączone, inne miały zbyt niską jakość obrazu, by cokolwiek dokładnie rozpoznać, a jeszcze inne były ustawione w złym kierunku. Rodzina Iwony oraz niezależni śledczy wielokrotnie podnosili, że pewne nagrania mogły zostać przeanalizowane zbyt późno, by przynieść jakikolwiek przełom. Eksperci zajmujący się sprawami zaginięć od lat podkreślają, że kluczowe są pierwsze godziny po zniknięciu. To wtedy najłatwiej trafić na ślady, uzyskać świeże zeznania i dotrzeć do potencjalnych świadków.
Tymczasem w przypadku Iwony działania śledczych rozpoczęły się na większą skalę dopiero kilka dni później, gdy sprawą zaczęły interesować się media, a presja opinii publicznej wymusiła konkretne ruchy. Dla jej matki nie było jednak wątpliwości, od pierwszych chwil była przekonana, że córka nie zniknęła dobrowolnie. Jej matczyna intuicja podpowiadała jej, że musiało wydarzyć się coś złego, że ktoś lub coś przerwało tę samotną wędrówkę do domu. Ta pewność stała się siłą napędową dla jej determinacji. Przez kolejne lata angażowała się bez reszty w poszukiwania, kontaktowała z dziennikarzami, prosiła o pomoc specjalistów i brała udział w organizowaniu akcji mających na celu odnalezienie córki. Wczesną wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek od blisko dekady tkwiła w impasie, jakby utopiona w gąszczu bezowocnych raportów, niewyraźnych nagrań i urwanych hipotez, nastąpił długo oczekiwany przełom organizacyjny. Śledztwo zostało oficjalnie przekazane w ręce Małopolskiego Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej w Krakowie, jednostki, którą w świadomości społecznej utrwalono pod sugestywną nazwą Archiwum X. To nie była zwykła zmiana prowadzącego. Ten wydział stanowił elitarne zaplecze państwowego aparatu ścigania, stworzony specjalnie po to, by pochylać się nad tymi sprawami, które wymknęły się standardowym procedurom i przez długie lata przynosiły jedynie frustrację rodzinom ofiar i bezsilność samym śledczym. W jego portfolio znajdowały się jedne z najbardziej dramatycznych i medialnych historii kryminalnych ostatnich dekad. Przekazanie sprawy Iwony do tego zespołu nie tylko rozbudziło nowe nadzieje, ale również stworzyło przestrzeń do spojrzenia na nią z innej, świeżej perspektywy, przy wykorzystaniu nowoczesnych narzędzi oraz metod, które wcześniej nie były dostępne lub nie mieściły się w ramach standardowych działań. Osobą, która miała stanąć na czele tego nowego rozdania, został prokurator Piotr Krupiński. W środowisku prawniczym i kryminalistycznym jego nazwisko budziło silne emocje, zarówno przez spektakularne sukcesy, jak i kontrowersje, jakie nierzadko towarzyszyły jego metodom. Powszechnie uchodził za człowieka o wyjątkowym instynkcie śledczym, który nie znał słowa odpuścić. Był postrzegany jako ten, który z niesamowitą determinacją i niemal obsesyjną precyzją potrafi z mozolnego, nieczytelnego materiału wydobyć kluczowe informacje. Na jego koncie znajdowało się rozwiązanie między innymi jednej z najbardziej wstrząsających spraw w historii polskiej kryminalistyki, morderstwa studentki Katarzyny, której ciało zostało oskurowane, co przez lata przypominało scenariusz z horroru, a nie realne wydarzenie. To właśnie Krupiński, dzięki współpracy z patomorfologami oraz specjalistami od rekonstrukcji ciała, był w stanie doprowadzić do przełomu w tamtym dochodzeniu, które Przez dekady wydawało się nie do ruszenia. Z takim właśnie bagażem doświadczeń i reputacją wszedł w sprawę Iwony Wieczorek, przekonany, że jeśli prawda gdziekolwiek się skrywa, to on ją odnajdzie. Jego styl pracy odbiegał jednak znacząco od utartych schematów. Nie unikał konfrontacji, potrafił wielokrotnie przesłuchiwać tych samych świadków, niejednokrotnie przyciskając ich do muru, wymuszając precyzyjne odpowiedzi i konfrontując z nowymi, wcześniej nieznanymi szczegółami. Część środowiska podziwiała go za bezkompromisowość i skuteczność, porównując go do klasycznych, twardych śledczych znanych z literatury kryminalnej. Inni z kolei zarzucali mu przekraczanie granic etyki zawodowej, nadużywanie pozycji i stosowanie metod balansujących na krawędzi prawa. Taka dwoistość sprawiała, że jego obecność budziła napięcia, zarówno w mediach, jak i wewnątrz struktur prokuratury. Pod jego kierownictwem sprawa Iwony została objęta szeroko zakrojoną analizą operacyjną. Współpracując z Komendą Stołeczną Policji oraz Wydziałem do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw, Krupiński stworzył skomplikowaną strukturę śledczą, której głównym celem było odtworzenie zdarzeń z nocy szesnastego i poranka siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku niemal minuta po minucie. Analizowano każde logowanie telefonu komórkowego, każdą wiadomość, każdy impuls sieciowy. Przeszukiwano setki godzin materiałów z monitoringu, często o fatalnej jakości, próbując wyłowić z nich choćby cień sylwetki, gest, odbicie światła w szybie zaparkowanego samochodu. Przesłuchania prowadzono z niebywałą dokładnością, wracano do osób, które już wcześniej zeznawały, pytano o te same rzeczy, ale w innym kontekście, z innymi szczegółami, by wyłowić ewentualne niespójności i luki w pamięci. Wprowadzono też elementy, które wcześniej nie były stosowane, wizje lokalne, eksperymenty procesowe z wykorzystaniem statystów, a nawet testy akustyczne mające odtworzyć dźwięki, jakie mogły dochodzić z okolicy parku Reagana tamtej nocy. Analizowano alternatywne ścieżki, którymi mogła podążać Iwona, łącznie z trasami, które wcześniej uznawano za nieprawdopodobne ze względu na ich długość lub brak oświetlenia. Na polecenie Krupińskiego dokonano również kolejnych przeszukań w okolicach Zatoki Sztuki, miejsca, które przez lata budziło kontrowersje i było powiązywane z różnymi ciemnymi historiami towarzyskimi i kryminalnymi. Jednym z nowych tropów był biały Fiat Cinquecento zarejestrowany na nagraniu z monitoringu o godzinie piątej siedem nad ranem w dniu zaginięcia. Samochód, który wcześniej nie pojawił się w żadnym materiale dowodowym, ani nie został wspomniany przez świadków, niespodziewanie stał się przedmiotem wzmożonej uwagi. Niestety, mimo upływu lat i ogromu wysiłku, nie udało się potwierdzić, czy miał on jakikolwiek związek ze sprawą.
Po pięciu latach intensywnej pracy Krupiński został odsunięty od śledztwa. Oficjalnych powodów tej decyzji nie podano, co tylko zwiększyło spekulacje. W mediach zaczęły krążyć niepotwierdzone informacje o narastających napięciach w strukturach prokuratorskich, o niezadowoleniu z tempa prac, a także o tym, że jego metody mogły nieść ryzyko proceduralnych uchybień, które w razie aktu oskarżenia mogłyby zostać zakwestionowane przez sąd. Inni sugerowali, że sam Krupiński stracił wiarę w sens dalszych działań i zdecydował się wycofać, rozumiejąc, że napotkał mur, którego nie zdoła przebić. Na jego miejsce powołano nowego prokuratora, Tomasza Boducha. Jego sylwetka znacząco różniła się od poprzednika. Był to człowiek o spokojnym usposobieniu, ceniący sobie ciszę, skupienie i żelazną logikę. Nie szukał medialnych wystąpień, nie lubił głośnych konferencji. Pracował metodycznie, krok po kroku, z zegarmistrzowską precyzją analizując materiał dowodowy i budując na nowo cały łańcuch przyczynowo-skutkowy. Dla wielu osób ta zmiana stylu była jak oddech, przynosiła ukojenie po latach emocjonalnych wzlotów i rozczarowań. Dla innych oznaczała spowolnienie działań i utratę impetu. Boduch, w przeciwieństwie do Krupińskiego, postawił na chłodną analizę, ograniczenie ryzyka i weryfikację wszystkich dotychczasowych ustaleń, jakby chciał od nowa zbudować fundamenty pod możliwe rozwiązanie. Niemal natychmiast po opublikowaniu przez policję informacji dotyczącej pojawienia się na monitoringu białego Fiata Cinquecento w kontekście sprawy zaginięcia Iwony Wieczorek, pojawiła się istotna nieścisłość, która nie umknęła uwadze ani czujnym dziennikarzom, ani internautom zainteresowanym tą zagadką. Oficjalny komunikat wskazywał na obecność pojazdu w rejonie ulicy Pomorskiej, lecz osoby dobrze znające topografię Gdańska szybko dostrzegły, że auto poruszało się faktycznie ulicą Piastowską, która biegnie równolegle do Pomorskiej, lecz znajduje się znacznie bliżej samego serca Parku Reagana. To subtelne przesunięcie w lokalizacji, choć z pozoru błahe, w rzeczywistości nabrało ogromnego znaczenia w sprawie, gdzie każdy detal, każde miejsce i każdy czas mogą być kluczowe. Niezależni eksperci oraz analitycy amatorsko zajmujący się sprawą przeprowadzili dokładną analizę kadrów z monitoringu, jednoznacznie potwierdzając, że pojazd został zarejestrowany nie tam, gdzie wskazywała pierwotna informacja policji. Tłumaczenie, które podały służby, iż była to tak zwana geograficzna generalizacja mająca uprościć przekaz, zostało odebrane jako przejaw niechlujstwa, a dla niektórych nawet celowej dezinformacji. W przestrzeni publicznej natychmiast zaczęły się pojawiać pytania o to, czy błąd ten był wynikiem zwykłego niedbalstwa, czy może próbą odwrócenia uwagi od konkretnego obszaru, który z jakiegoś powodu powinien pozostać poza światłem reflektorów. Opinie były podzielone, jednak przeważał niepokój i rozdrażnienie, bo w sprawie o tak wysokim poziomie wrażliwości i tak dramatycznym przebiegu, najmniejsze nawet przeoczenie może mieć nieodwracalne skutki.
Samo pojawienie się białego samochodu o godzinie piątej siedem nad ranem nieopodal parku Reagana również natychmiast uruchomiło lawinę spekulacji. Zgodnie z jedną z hipotez, był to czas, w którym Iwona mogła znajdować się bardzo blisko końca swojej samotnej wędrówki, być może kilkaset metrów dzieliło ją od osiedla, gdzie mieszkała. Właśnie wtedy mogło dojść do kluczowego momentu, spotkania z kimś, kto przerwał jej drogę, może zatrzymał ją słownie, może podszedł niepostrzeżenie, a może po prostu zatrzymał samochód tuż obok. Pojawiło się pytanie, czy to właśnie w tym niepozornym Fiacie znalazło się miejsce dla dziewczyny, której historia od lat wzbudza poruszenie w całym kraju. Czy wsiadła do środka dobrowolnie, może z kimś, kogo znała i komu ufała, czy też została siłą wepchnięta, zaskoczona, pozbawiona możliwości obrony? W sieci niemal natychmiast rozpoczęło się oddolne śledztwo prowadzone przez zwykłych użytkowników internetu. Na forach poświęconych motoryzacji analizowano detale charakterystyczne dla modeli Fiata z tamtych lat, próbowano dopasować możliwe kolory nadwozia do jakości zapisu z monitoringu. Sprawdzano rejestry pojazdów zarejestrowanych w województwie pomorskim, przeszukiwano archiwalne ogłoszenia sprzedaży używanych samochodów tej marki z lat dwa tysiące dziesiątego i dwa tysiące jedenastego, licząc na to, że trafi się choćby cień tropu prowadzącego do właściciela pojazdu. W mediach społecznościowych zaczęły się mnożyć teorie, jedne bardziej wiarygodne, inne zupełnie oderwane od rzeczywistości. Wśród nich pojawiły się domysły, że samochód mógł należeć do ochroniarza jednego z popularnych klubów nocnych, że jego właścicielem był emerytowany funkcjonariusz, a nawet, że pojazd został zarejestrowany w bazie firm świadczących usługi z pogranicza legalności, powiązanych z trójmiejskim półświatkiem. Inni internauci snuli bardziej dramatyczne scenariusze, sugerując, że Fiat mógł być pojazdem specjalnie przygotowanym do porwania, przystosowanym do szybkiego transportu lub ukrywania ciała. Nie brakowało również głosów wskazujących, że samochód mógł nie mieć żadnego związku ze sprawą. Mógł należeć do przypadkowego kierowcy, który znalazł się tam, gdzie akurat skierowany był obiektyw jednej z nielicznych aktywnych kamer monitoringu. Mógł jechać do pracy, z nocnej zmiany, do piekarni lub wracać z imprezy, niczego nieświadomy. A jednak, brak jakichkolwiek danych o właścicielu, brak zgłoszeń od osób, które kojarzyłyby pojazd, a także brak informacji w policyjnych kartotekach. Wszystko to sprawiało, że trop wydawał się zbyt enigmatyczny, by go zignorować. Nie wiadomo też, dlaczego po tak wielu latach postanowiono opublikować akurat ten kadr. Może śledczy trafili na niego dopiero teraz podczas kolejnego przeglądu archiwalnych zapisów, może wcześniej uznano go za nieistotny, a teraz zmieniła się optyka.
Możliwe również, że był to celowy manewr mający wywrzeć presję na kogoś, kto zna prawdę, a przez piętnaście lat ją ukrywał. Pokazanie obrazu pojazdu mogło być próbą poruszenia sumienia, sposobem na sprowokowanie reakcji, może nawet błędu ze strony osoby, która brała udział w zdarzeniach z tamtej nocy. Albo był to po prostu symboliczny gest, kolejne poruszenie zamrożonej sprawy, pokazanie, że wciąż się coś dzieje, choć bez gwarancji efektów. Podobne tropy pojawiały się zresztą wcześniej i kończyły się zawsze tak samo, w martwym punkcie. Nagrania z okolic Zatoki Sztuki, niejasne logowania telefonu Iwony, anonimowe informacje, które miały przynieść przełom, każda z tych ścieżek prowadziła donikąd. Dlatego teraz, choć pojawienie się obrazu Fiata Cinquecento rozbudziło nadzieję, wielu podchodziło do tego z ostrożnością. Bo choć ten pojedynczy kadr mógł zawierać w sobie odpowiedź na pytanie, co stało się z dziewczyną, równie dobrze mógł być jedynie kolejnym obrazem w kolekcji złudzeń, kolejnym cieniem, który rozmyje się w niebycie. A jednak nie można całkowicie wykluczyć, że to właśnie ten obrazek z kamery, ten zamrożony kadr z wczesnego poranka w lipcu dwa tysiące dziesiątego roku, ten nieruchomy biały Fiat, staną się impulsem, który poruszy sumienia, który przypomni komuś coś, co przez lata wypierał ze świadomości. Może ktoś rozpozna sylwetkę, może komuś przypomni się zapach wnętrza, dźwięk silnika, może wrócą wspomnienia związane z tym konkretnym autem. W sprawie, gdzie każda informacja może być tą decydującą, każde poruszenie fali pamięci może stać się początkiem prawdziwego przełomu. Dlatego właśnie ten samochód, ten niepozorny Fiat Cinquecento, może stać się kluczem do prawdy, której poszukuje się od tylu lat. Od tamtego lipcowego poranka, gdy Iwona Wieczorek zniknęła w tajemniczych i dramatycznych okolicznościach, minęło już kilkanaście długich, bolesnych lat. Mimo upływu czasu, który zdołałby znieczulić nawet najbardziej dramatyczne wydarzenia, ta konkretna historia wciąż żyje w umysłach tysięcy ludzi. Wciąż nie daje spokoju, wciąż rozpala emocje i prowokuje do nieustannego zadawania pytań, które nie znajdują odpowiedzi. Przez te lata narosło wokół niej mnóstwo hipotez, przypuszczeń, a także teorii, które balansują na granicy logiki i wyobraźni. Jedne z nich opierają się na faktach, przynajmniej w takim zakresie, w jakim pozwalają dostępne źródła. Inne zaś są konstrukcjami zbudowanymi z lęku, potrzeby zrozumienia i chęci odnalezienia sensu w czymś, co od lat wymyka się racjonalnemu wytłumaczeniu. Dla każdego, kto zagłębił się w tę sprawę choć trochę bardziej niż tylko poprzez krzykliwe nagłówki czy pobieżne komentarze, staje się jasne, że nie sposób mówić o losie Iwony bez zanurzenia się w duszną, gęstą atmosferę pełną półsłówek, luk informacyjnych, sprzecznych wersji zdarzeń i ciszy, która z czasem zaczęła brzmieć głośniej niż najgłośniejsze oświadczenia.
Tę sprawę od początku spowijała aura niepewności. Brak przełomu, brak jasnego komunikatu, brak jednoznacznych śladów, które pozwoliłyby na zakończenie tej historii. To wszystko sprawiło, że z biegiem lat zaczęła ona funkcjonować w dwóch równoległych rzeczywistościach. W jednej z nich trwało śledztwo oficjalne, prowadzone przez organy ścigania, dokumentowane w tomach akt, oparte na protokołach, analizach i danych technicznych. W drugiej, ta sama sprawa przekształcała się w mit, w opowieść z pogranicza miejskiej legendy i społecznej obsesji. W tej drugiej przestrzeni każda luka stawała się pretekstem do tworzenia nowej narracji, każda nieścisłość była jak okno, przez które wpływał strumień spekulacji. Im mniej odpowiedzi, tym więcej miejsca na domysły. I tak oto w głowach ludzi zrodziło się dziesiątki, jeśli nie setki, wersji wydarzeń. Jedne mówiły o porwaniu, inne o dobrowolnym zniknięciu. Jedne wskazywały na działanie pojedynczego sprawcy, inne tworzyły sieć powiązań sięgającą lokalnych elit, półświatka i środowisk polityczno-biznesowych. Jedną z najczęściej przytaczanych hipotez, budzącą zarówno największe przerażenie, jak i poczucie logicznej spójności, jest ta zakładająca, że Iwona padła ofiarą porwania. Jej trasa powrotna była przecież znana, nagrania z kamer pokazywały ją do pewnego momentu. Widziano ją idącą samotnie nad morskim deptakiem, telefonującą, piszącą wiadomości, potem znikającą z pola widzenia kamer dokładnie w rejonie, gdzie rozpościera się Park Reagana. Od tej chwili nie ma już żadnych śladów. Dla wielu osób ten moment jest kluczowy. Uważają, że właśnie tam, w mroku świtu, pomiędzy rzadkimi lampami oświetlającymi krętą ścieżkę parku, wydarzyło się coś decydującego. Być może została zaczepiona, może ktoś zawołał ją po imieniu, może zatrzymał się samochód, może otworzyły się drzwi białego Fiata Cinquecento, który później zyskał niespodziewanie status potencjalnego dowodu. Auto to zostało zarejestrowane w pobliżu miejsca, gdzie dziewczyna mogła się znajdować o godzinie piątej siedem. To detal, który dla niektórych jest niepodważalnym tropem, dla innych tylko zbiegiem okoliczności. Czy samochód ten odegrał jakąś rolę? Czy ktoś, kto go prowadził, był przypadkowym kierowcą? Czy może właśnie nim był ten, kto przerwał drogę Iwony? Równolegle istnieje inna teoria, która z każdym rokiem zyskuje nowych zwolenników. Zakłada ona, że Iwona wcale nie zginęła, że jej historia wcale nie skończyła się w parku Reagana. Według tej wersji wydarzeń, dziewczyna mogła zostać uprowadzona przez siatkę zajmującą się handlem ludźmi, być może została wywieziona za granicę, zmuszona do życia pod przymusem, pozbawiona dokumentów, nazwiska, tożsamości.
Takie scenariusze, choć brzmią jak fabuły filmów sensacyjnych, miały miejsce w rzeczywistości. Były przypadki, gdy kobiety odnajdywano po latach życia w niewoli, często w innym kraju, odcięte od świata, skutecznie zastraszane przez swoich oprawców. Zwolennicy tej hipotezy wskazują na liczne niedociągnięcia ze strony organów ścigania w pierwszych dniach po zaginięciu. Utrzymują, że zabrakło błyskawicznych działań, że nie zabezpieczono danych z telefonów, że nie przeanalizowano wystarczająco intensywnie wszystkich możliwych kierunków ewentualnej ucieczki czy uprowadzenia. W internecie wciąż krążą opowieści ludzi, którzy rzekomo widzieli kobietę przypominającą Iwonę w różnych europejskich miastach, od Berlina po Rzym. Żadna z tych relacji nie została nigdy oficjalnie potwierdzona, lecz w społecznym przekonaniu żyją one jako potencjalne ślady, które nie zostały należycie sprawdzone. Obok tych bardziej logicznych wersji z czasem pojawiły się również te spiskowe. Część z nich zakłada, że zaginięcie Iwony mogło mieć związek z ludźmi z wyższych sfer, z osobami obracającymi się w środowiskach wpływowych, gdzie krzyżują się interesy finansowe, polityczne i towarzyskie. W tym kontekście regularnie wraca temat Zatoki Sztuki, miejsca owianego złą sławą, wielokrotnie pojawiającego się w mediach w związku ze skandalami obyczajowymi, zarzutami o przemoc, a nawet sugestiami o przestępstwach na tle seksualnym. Nie brakuje opinii, że Iwona mogła przypadkowo znaleźć się w złym miejscu i czasie, że mogła widzieć coś, czego nie powinna widzieć. A skoro tak, mogła stać się celem, który należało uciszyć. Inni z kolei łączą jej zniknięcie z tak zwanymi młodymi wilkami Trójmiasta, środowiskiem związanym z klubami, ochroną, nielegalnymi interesami. Istnieją tacy, którzy uważają, że nazwiska odpowiedzialnych za jej los są znane, lecz z różnych powodów nikt nie ma odwagi, by je głośno wypowiedzieć. W centrum tej historii przez cały czas nieprzerwanie trwała jedna postać. Matka Iwony, Iwona Główczyńska. Jej zaangażowanie, niezłomność i determinacja przez lata były poruszającym świadectwem matczynej miłości i bólu. Pojawiała się w mediach, rozmawiała z dziennikarzami, organizowała poszukiwania, apelowała, szukała wsparcia. Dla wielu była uosobieniem nadziei, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. Jednak z czasem, także wokół niej, zaczęły pojawiać się spekulacje. Pojawiły się pytania o relacje między Iwoną a jej domem rodzinnym, o możliwe napięcia, o emocje, które mogły towarzyszyć dziewczynie przed jej zniknięciem. Choć nie ma żadnych dowodów na jakiekolwiek zaangażowanie matki w tę tragedię, to sama obecność takich przypuszczeń pokazuje, jak bardzo społeczeństwo próbowało odczytać każdy możliwy sygnał, każdą pozorną sprzeczność, każdą niejednoznaczną wypowiedź.
Przez lata powstały też filmy dokumentalne, reportaże, audycje radiowe i dziesiątki artykułów prasowych. Najbardziej znanym dziełem był film dokumentalny wyemitowany przez telewizję T V N w cyklu Polska zaginęła, który zebrał świadectwa, opinie ekspertów, opisywał przebieg wydarzeń, rekonstruował noc zaginięcia. Choć nie przyniósł nowych faktów, dla wielu był momentem, w którym po raz pierwszy mogli spojrzeć na tę sprawę z pełną świadomością jej złożoności. Również inne media, od dzienników po portale internetowe, wielokrotnie wracały do tego tematu. Niektórzy uważają, że to dobrze, bo pamięć o Iwonie wciąż żyje. Inni obawiają się, że taka medialność zaczęła zniekształcać rzeczywisty obraz sprawy, zamieniając tragedię w pożywkę dla sensacji. Historia Iwony Wieczorek dawno przestała być tylko sprawą kryminalną. Stała się lustrem, w którym odbijają się nasze lęki, nasza potrzeba sprawiedliwości, nasza nieufność wobec instytucji, nasza bezsilność wobec braku odpowiedzi. To opowieść, która mimo upływu lat wciąż porusza, wciąż wzbudza niepokój i wciąż zmusza do zadawania tego samego pytania. Pytania, które z każdym rokiem boli bardziej. Co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy w Gdańsku, kiedy dziewiętnastoletnia dziewczyna zniknęła bez śladu?